Jak widzicie, to ma być taki luźny meczyk Squad Battles, odświeżyłem trochę składy, spojrzałem na te składy, które obecnie się znalazły po tej aktualizacji i tak myślę sobie, no luźny meczyk, muszę wypełnić tam jakieś drobne zadania, by zdobyć parę punktów doświadczenia, tych XP-ków, żeby zdobyć potem jakąś fajną kartę czy tam paczkę. I tak sobie myślę, no jak widzicie, mój skład gotowy, odpalam grę, zaraz zobaczycie składzik, ja naprawdę chciałem po prostu wygrać, załatwić tam te dwa zadania odnośnie wygrania meczu. No i jak widzicie, to było naprawdę łatwe spotkanie, bo w pierwszej kolejności Vardy tutaj strzelił na 1-0, bardzo ładna akcja. Obrócił się przy obrońcy, potem kolejna akcja, Douglas Costa podaje do Jamie'ego Vardy'ego na czerwono w słupek, ale na szczęście dobija w taki śmieszny sposób, jest 2-0. Potem kolejna akcja, Jamie Vardy podchodzi w pole karne, zagrywa do Zachy, ten mu odgrywa, jest asysta za Wilfrida i to jest 3-0 w 30 minut, hat-trick Jamie'ego. Potem Walcott do Douglasa Costy, który z pierwszej piłki uderzył na 4-0, no to jak widzicie, to jest totalna deklasacja, wszystko zgodnie z planem. Sissoko zagrał do Bolasiego, który się zastawia i on strzela na 5-0. No jak widzicie, to było do przewidzenia. Kyle Walker, Jamie Vardy, naprawdę śliczna bramka, ale nie o to dzisiaj chodzi. 6-0. Potem rzut rożny. I trochę się nam wylało, bo Fabinho tutaj tak średnio wybiegł z tą piłką i Bak strzelił na 6-1, no nie znam gościa, powiem szczerze. Tutaj kolejne zagranie Wissam Ben Yedder leciutko po ziemi na 7-1. Potem jeszcze Yannick Bolasie w 83 minucie wybiegł sam na sam i uderzył w okienko, ale teraz to, co zobaczycie. Ja po prostu nie mam pytań. Co zrobił bot? Bramkarz mający 62 oceny. Przy tym rzucie rożnym. Nie, ja po prostu nie mam pytań. Sami to zobaczcie. 62 oceny. 62 oceny. Sami zobaczycie, kto to był. Russo z drugiej ligi włoskiej. Nie, po prostu nie wiem, co tu się stało. Ja nie mam ochoty zadawać jakichś pytań. To jest bramka życia strzelana przez bota na poziomie legendarnym. Nie, ja wysiadam. Ja absolutnie wysiadam. Dziękuję, do widzenia. Nie, po prostu. Nie, nie mówmy o tym, okej?